Okej, lecimy dalej.
Tak.
O, o to, to jest fajne. To jest bardzo przyjemne.
Będziemy robić w wielu częściach, ponieważ będzie się wgrywać wieczność, więc to.
Okej. Tak, to jest fajne pomieszczenie.
Bardzo.
No, cicho, cicho. Dobra. <laughs> To jest rzeźba chyba.
Co to? Rzeźba?
Tak, to jest rzeźba. Jakaś fontanna z piękny ryj w ogóle.
Kręgosłup z twarzą.
<laughs> Jakie mądre.
Dobra.
Slender mógłby pozazdrościć.
To jest tylko jakaś taka de-, dun-, dunna derna.
Mhm.
<laughs> Głupia, ten, ozdoba. No dobra, pójdziemy na razie tam. Żebyśmy ogarnęli, jaki jest cel na razie.
Wow, karteczki przerażające.
Mhm. No nie no. Mhm. Dobra. I tam jest.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
Idź, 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 idź.
It will definitely take care of the vertical part of our journey.
Dobra.
So, you have ridden an elevator before?
Jest.
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
O, to masz windę? Czekaj, patrz, jaki piękny świat.
Good. This ride might be a little longer,
Idealne do robienia zdjęć, co? <laughs>
Tak.
and in the other direction.
Dobra, koniec. Dosyć z tym. Już. Dziękuję.
O nie.
A, dobra. A więc to jest winda i będziemy musieli zjechać na dół, ale nie działa.
A tu jest ludzie.
Mhm.
Oczywiście, tradycyjnie, wszystko musi
Się psuć, nie działać.
iść nam na przekór w ogóle. Tutaj jest maszynownia chyba. Tak. I oczywiście jest zamknięta. <laughs> Więc na razie...
Myślałam, że maszynownia później była.
No nie, tutaj jest. <laughs> I musimy znaleźć klucz do tego, potem otworzyć windę, otworzyć, <laughs> uruchomić windę.
Do gabinetu.
Dyrektora.
Hmm.
No jak? To jest najstraszniejsze miejsce.
Tutaj chyba chyba jest.
Czy tu jest ten?
A, chyba tak.
To ja, ty graj. <laughs>
Chyba. Blisko nie róbcie. Daj mi cię.
Waiting.
O,
Jak on się w ogóle nazywa? Shadow, okej.
Nie, to jest mumia.
To jest bardzo kreatywna nazwa naszego przeciwnika.
Gdzie?
O, dobra. Dziękuję. W ogóle ładnie. Ładnie, ładnie.
No szkoda, że tak ciemno.
Mamy lampę. Nie wiem, czy nie używać.
Kurczę, mało oliwy.
No właśnie, dużo teraz używałeś.
No właśnie o to mi chodzi, że...
No ale Dominica odpowiada.
Chyba tam niczego nie ma.
Nie, tam jest lampka.
Niczego nie ma. O, możemy zapalić.
Hmm.
Bo akurat krzesiwa w ogóle nie używam.
Pięknie.
A co zapalasz w takich miejscach? Nie lepiej na więzienie zostawić?
Idę tutaj.
Taka.
Spokojnie. Właśnie. O nie, dobra, już mi przypomniałeś, dlaczego nie używam sera krzesiwa. Zostawiam.
To muza.
Jednak już nie marnujemy.
No.
Pajęczynka.
No super. Duży pająk musiał ją zrobić.
Ciemno jak... No, bo ja wiem.
No co? Lepsze takie niż żadne.
Igusia arachnofobię. O! Piękne pomieszczenie.
Uuu, fajnie.
O,
Wow. Wow, piła.
piła.
Tu jest.
Piesek.
Tu był piesek.
To jest pies.
To jest tylko łeb pieska.
Głowa psa.
A to jest łeb królika. Super, wszystkie moje zwierzątka.
To nie jest łeb królika, to jest królik.
Let's see what you have to offer. Ah, ah, what a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it.
Okropnie.
It's definitely there.
To jest fajnie.
Okej.
Psychiczny był ten facet.
Tak, on chyba pozyskuje jakąś energię, czy coś tego typu.
Energię.
No. Uuu.
Uuuu. <laughs> O, kartka, kartka, kartka.
Na zdrowie.
Tak, no. A więc pozyskuje energię, tutaj pozyskiwał energię z zwierząt, ale nie wyszło mu.
Później się to trochę zmieni.
Nie, no nie wyszło mu. W sensie za mało energii jego zdaniem.
To jest psychiczny. No, no sorry.
Mm. Dobra, idziemy stąd.
Tak.
Pomieszczenia tego typu będą coraz to częściej i coraz to gorsze.
O, dobra. Przejścia nie ma. Trzeba będzie coś innego wymyślić.
Jak w takim dużym domu znalazł się kamień.
Idziemy po... Właśnie, ale okienko. Będziemy rozwalać.
Krzesłem.
Krzesłem, krzesłem.
Nie, nie ma.
Krzesłem. I nie, paliwa.
Tak.
Już myślałam, że ci nie pozwoli wziąć i pójdziesz dalej.
Chodź tu.
<laughs>
No.
Nie, odpalamy. O, o, o.
Zgubiłam. Dobra. Weź to krzesiwo. Tam się oczywiście nie da przejść. Znaczy, tak mi się zdaje.
Już drugi raz widzę ten fragment, a i tak bym nie pamiętała, że to tak trzeba zrobić.
O matko, coś tak trochę... Ledwo, ledwo przechodzę. <laughs> Dobra. Co my tutaj mamy? Nic. W sumie nie ogarniam. O nie, znowu to. Ja nie wiem, po co to jest. No to co to?
Agrippa. No, to jest nazwisko, czy tam w sumie imię, nie wiem.
Trzeba je zapamiętać.
Warte zapamiętania, dokładnie.
Mam Agripa.
Agrippa. Fred.
Agrippa, Aleksander, Damian i coś jeszcze chyba.
Oliwa!
I siadał.
Kartka. Instru- o, to jest naprawdę instrukcja.
Mamy broń.
Tak, to jest naprawdę instrukcja. <laughs>
<laughs>
No jest instrukcja, ale... No, dzięki.
Nie da się.
Otwórz, otwórz.
No nie da się, krzesłem porąbał.
Nie no, da się, czekaj, bo jestem ciota i tak otworzę skrzynię. Dziękuję. Nie. O, okej. No i teraz...
Znów.
Ej, nie chcę.
Mnie się wydaje, że jest jeszcze ciemniej.
No, taka, że bardzo, znaczy, hmm, chyba powraca do takiego, jakie to... Nie. <laughs> No.
Ja nie wierzę.
<laughs>
Myślałam, że pewnie spadnie.
No, glut, glut, glut.
Ej, co robi blisko drzewa?
W ogóle ja bym się z chęcią tam gdzieś przechodziła po tym lasku. Naprawdę. Ja jestem ciekawa, co tam jest.
A! Oczywiście.
Ale nie...
Slender. <laughs>
<laughs> Slender. Okej, wychodzimy stąd. Nie, to w sumie to było nudne. Co tam drugie?
Wiecie, teraz ciekawego będzie?
No i Kusia?
O, wow.
Popisujesz się, co?
Tam. Przed Dominiką i przed tobą.
Dzięki.
<laughs>
Oceniam.
Nie musisz.
E, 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 e.
Tu?
Tutaj. No.
To skąd ja miałam? Ojej, a to jest ten pokój.
Jest ten piękny pokój.
Czym się wychylasz? Czym kucasz? <laughs> Nie no dobra, pamiętam, czym kucasz, czym się wychylasz. Tym?
Um, albo E.
Kartą?
E i Q chyba.
Klikaj cokolwiek.
A kontrolem E też. Okej.
Aha.
Po prostu nie będę.
My journal is gone. What would they want with my journal?
A to nie przypadkiem...
No?
Tu?
Nie, otwórz drzwi. Niczego nie ma.
Nie, są koszulę.
No dobra, po co nam koszulę? Tu niczego nie ma.
No nie wiem. Ktoś nie dziwny?
Aha, bo to jest chyba po... Ee...
Nie.
<laughs> um, po tym przeszukiwaniu przez Daniela. Ładne łóżko.
Kupię ci takie. <laughs>
Dobrze.
Second of July, the French.
Dzięki, dzięki. O, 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 o. Łom.
Nie.
Nie łom.
Nie.
Nie ma. Oczywiście, jest kamień.
Weź kamień na przyszłość, będzie potrzebny.
Zawsze jest potrzebny kamień.
No właśnie.
Dobra.
No to co się do tej maszynowni?
A, e, nic, tam... E, jest chyba jakieś trzęsienie czy coś.
Się zobaczy.
E, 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 e. No nie, dobra.
No wiem, a to jest...
Nie, nie, tutaj nie.
Tak myślisz?
Wydawało mi się, że ta rzeźba tutaj to jest krzesiwo albo coś.
Ble, to znowu ten brzydki robak.
A te robaki są bardzo często.
Super.
Tak.
No, w tych szafkach już chyba nic nie ma.
Na tych ciałach.
Third of July. I can here's a
Sprawdzać czy nie sprawdzać?
Chyba nie. Chwilowe. Nie, dobra, nie.
Nie ma, nie ma, nie ma. Oliwa!
Dzień dobry.
Hej!
Dobra.
Uliwa od prądu.
Dzień dobry.
Otwieraj drzwi. No.
No
Co?
He, he,
wiesz co?
Krzesłem!
hem.
Krzesłem!
Tak.
Om.
Tak.
Om!
Om.
Yeah.
No. Yeah.
Wow!
Wow.
Magia, dobra.
Czy tu będzie ta jazda, o której ja myślę?
The key.
Nie, no nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Please, let it be here.
Dobra, tu jesteś. I teraz musisz znaleźć klucz.
Fourth of July.
Zapal światło.
Musisz znaleźć klucz. Czekaj, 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 czekaj. No, wbijaj tam, wbijaj tam, wbijaj do szafy.